Buenos dias, Buenos Aires. Witamy bardzo serdecznie w Barcelonie i okolicach, gdzie my wakacjujemy, ale też pracujemy, bo odpowiadamy na wasze ciężko zadane pytania do trzeciego Q and A, którego właśnie oglądacie. I to polega na tym, że wy zadawaliście nam pytania, my na nie teraz będziemy odpowiadać, na te, które się nie pojawiły w pierwszym i drugim Q and A, bo się powtarzały te pytania. No to co będziemy drugi raz odpowiadać? Tam sobie obejrzyjcie potem, ale to potem. A teraz odpowiemy na te, które tutaj mamy na liście. To Pani Krysiu, bardzo proszę, pierwsze pytanie, jakie mamy.
Czy będzie jakaś nowa seria poza gotowaniem?
Mam nadzieję, że będzie. Mamy trochę pomysłów na nowe serie, część trochę takich też vlogowych, część wyjazdowych. Na pewno to, co teraz jest na kanale, nie będzie wszystkim i będziemy się starać urozmaicać i szukać nowych, ciekawych form, także mam nadzieję, że nowe, ciekawe rzeczy w przyszłości się jak najbardziej pojawiać będą.
Si. Czy zaprosicie do realizacji któregoś z odcinków jakichś znanych gości, żeby próbowali potraw zamiast pani Krysi?
Zamiast pani Krysi to może nie, bo ona jest jedyna w swoim rodzaju. Jeśli chodzi o próbowanie, to trzeba mieć tytanowy żołądek, nie oszukujmy się, niewiele jest takich osób. Natomiast bardzo mam nadzieję, że kiedyś jakieś kolaby z jakimiś innymi twórcami uda się zrobić. Jesteśmy w trakcie budowania nowego studia. Jeszcze trochę czasu na to zejdzie, natomiast w momencie, kiedy się uda, mam nadzieję, że będzie więcej warunków do zrobienia czegoś takiego, bo w obecnym studio, jakie mamy takich warunków, to tak nie ma. O, i tu jest właśnie to studio. Jak widzicie, niewiele brakuje do końca. Tu się o, o, zapiankuje się to wszystko i będzie git. No, kilka szlifów ostatnich zostało, ja myślę. No i moim wielkim marzeniem jest skrzyżować rękawice z kuchenne oczywiście z Mietczyńskim. To jest taki mój idol kuchenny i no mam nadzieję, że kiedyś uda się coś ugotować razem. No, byłoby to spełnienie pewnych marzeń, tak.
Możecie skrzyżować swoje chochle. Albo nie, nie możecie. Nie róbcie tego. Przepraszam.
Ale ty masz talent, skrzyżować chochle.
<laughs>
Naprawdę. O, teraz do ciebie. Czy pani Krysia znalazła już adwokata do pomocy przy rozwodzie z orzeczeniem o winie?
Oczywiście, że znalazłam. Ale jeszcze nie użyję.
Fajnie, że się martwicie i wiecie, że sąd orzeczy o jej winie. Natomiast ja też taki zły nie jestem. Raczej pozwoliłbym jej odejść z ugodą. No i, i już bym tych brudów na nią w tych sądach nie wyciągał, prawda? Ja jestem raczej takim człowiekiem wspaniałomyślnym.
Niewiarygodne. Niewiarygodne.
Mógł powiedzieć. Wspaniałą myśl.
Co dalej z seriami wojskowymi? Czy będzie kontynuacja?
A bardzo byśmy chcieli kontynuować serie wojskowe. Problemem jest to, że nie za bardzo da się znaleźć do kupienia jakieś te racje żywnościowe. Te, które nam wcześniej przesłał Adam, dobrze pamiętam, to są takie racje, które łatwiej jest dostać. Jeśli uda nam się jakieś racje zakupić, zdobyć, uzyskać, to bardzo chętnie zrobimy kolejne odcinki, ale to nie jest łatwe, bo po prostu tej racji nie za bardzo da się znaleźć. No i, i, i tyle.
Ile zajmuje Wam nagranie odcinka i czy robicie jakieś próby?
Ciężkie pytanie to jest nagranie odcinka, bo to się składa z procesu przygotowania, nagrania i montażu. No to tak, przygotowanie, no to co trzeba zrobić, wyszukać, kupić składniki i jakby takie rzeczy, no to to jest kilka godzin generalnie, tak z pół dnia na to schodzi. Potem dzień nagrania, no to praktycznie cały dzień. No i potem ze dwa dni na zmontowanie tego wszystkiego.
To jest dużo.
Tak, to zajmuje dużo czasu, jak na te osiem dziesięć minut, które potem z tego zostaje i nie, nigdy nie robimy żadnych prób. To wszystko, co robimy, jest robione na żywo, jednokrotnie, bez dubli i bez powtórzeń.
Czy grasz w jakieś gry? Jeśli tak, to jakie?
Raczej nie, bo nie mam na to czasu i nie za bardzo jakby pociągają mnie też nowe tytuły. O, ostatnią grą, którą przeszedłem w całości i się wciągnąłem na długo, to był dodatek do Gothica. Do gry, która ma ponad dwadzieścia lat, ale po prostu Kroniki Myrtany, które wyszły, to była jedyna gra, która mnie wciągnęła naprawdę na, na długo, bo te starsze gry, takie właśnie gotikowe uwielbiam, natomiast te nowsze jakoś tak nie wciągają, no. Nie, nie wciągają.
Tak, ja mam duży sentyment do Gothica, aczkolwiek ja bardziej lubię patrzeć, jak on gra, bo sama za bardzo się boję, zwłaszcza jak są jakieś potwory, to ja w ogóle jestem przerażona i ja zostawiam komputer i odchodzę, bo, bo za bardzo się boję, że mnie zaatakują. Po prostu. I ja go wołam, żeby on je zabił za mnie, a potem mogę iść dalej rozwiązywać historię czy coś.
Tak jest. To nie jest żart. No.
Dlaczego pani Krysia to pani Krysia, a nie pani Jadzia czy Grażyna? Okej.
Mhm.
Dlaczego pani Krysia to pani Krysia, a nie Jadzia czy Grażyna?
I to jest jedno z tych pytań, na które odpowiadamy jak zwykle trochę z przypadku, e, ponieważ no, nie spodziewaliśmy się, że, że ci ludzie tu przyjdą i siądą sobie na tej ławce, bo są... Dobra, nie ma tu Francuzów, chyba możemy kontynuować. E, co tam było za pytanie? Dlaczego pani Krysia?
E, dlaczego pani Krysia to pani Krysia, a nie Jadzia czy Grażyna?
E, tak generalnie to w przypadku. Nie planowaliśmy, że pani Krysia będzie taką dużą częścią tego kanału i że będzie występowała tak dużo i często. Po prostu podeszła do mnie i powiedziała niespodziewanie, że w sumie też by chciała e, nagrywać to ze mną.
Co?
No tak, tak było.
Nie tak było. Nie, nie było tak. Ty się mnie zapytałeś, czy yy, jakbym mogła cię wesprzeć i ci pomóc i w ogóle to...
Przyszła, na kolanach wręcz prosiła. Czy mogę z tobą nagrywać? Czy zrobisz mnie gwiazdą? Zawsze o tym marzyłam.
Ale kłamie!
Tak mnie prosiła.
Ale kłamie!
Tak mnie prosiła. Gdyby nie ja, dalej by zamiatała te to i to je na dworcu kolejowym. To, co robiła do tej pory.
Ja się nie zniżę do tego poziomu, żeby to komentować. Po prostu przejdźmy do kolejnego pytania.
Dobrze.
Czy mówisz pani Krysi, co właśnie zjadła, czy dowiaduję się dopiero, gdy zobaczę film? Zazwyczaj dowiaduję się zaraz po zjedzeniu. Czasami mi nie chce powiedzieć, jeżeli to jest coś strasznego i wtedy muszę bardzo prosić. Ale generalnie im mniej wiem, tym, tym lepiej, bo jestem pierwszym widzem i na mnie są testowane odcinki.
Tak, ja się staram w ogóle jej nie pokazywać niczego, ani żeby wcześniej nie widziała, z czego to było, ani żadnych przygotowań, ani w trakcie montażu, żeby nie widziała odcinka, bo bardzo mi zależy na tym, żeby jako pierwsza zobaczyła ten odcinek i powiedziała, co może być jeszcze do przemontowania, co można zrobić lepiej, co, co można zrobić gorzej. I to jest zawsze fajne, jak już ogląda zmontowany odcinek i robi takie: coś ty mi dał! <laughs> No, tak jest, naprawdę.
Ile razy pani Krysia miała zatrucie pokarmowe po emisji programu? Na szczęście jeszcze ani razu. Mam nadzieję, że to się utrzyma.
Popracujemy nad tym. Zwłaszcza po tym ostatnim odcinku z zemstą. To, tam naprawdę było przegięcie pały. Jak nie widzieliście, no to to, co ona tam zrobiła, to, to była masakra.
Czym jeździ pan prokurator i pani Krysia? Pani Krysia nie jeździ, bo się boi.
No, czasem jeździ, jak musi. Jeśli chodzi o mnie, e, Honda Civic e, Type R, e, G T R pięćset koni, e, tegoroczne oczywiście, e, to jest moje marzenie. E, natomiast jeżdżę Fiatem Bravo, ale też bardzo szybkim, bo też wersja Sport, e, całe sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Mogliście zobaczyć to auto w vlogu z Santiago. To nim jechaliśmy, to tam kawałek widać i to wciąż jest to auto i pewnie przez jakiś czas jeszcze będzie to auto. Co studiowała pani Krysia i dlaczego było to prawo?
Dlaczego prawo? Czy ja wyglądam na kogoś, kto studiuje prawo?
Właśnie, czy ona wygląda na kogoś, kto by się dostał na prawo?
Co? <laughs> Nie o to mi chodziło. Pani Krysia nie studiowała prawa, tylko dziennikarstwo i komunikację społeczną.
Nie widzicie? Nie skończyła w McDonaldzie.
W McDonaldzie kończą po kulturoznawstwie, przestań mnie obrażać.
Dobra, to tam. No to, ale w sumie jesz gorsze rzeczy niż w McDonaldzie. <laughs> Jak się poznaliście?
Proszę, opowiedz, jak się poznaliśmy.
Mam to powiedzieć? Serio?
No proszę.
Mam to powiedzieć?
No tak.
Nie będziesz na mnie potem krzyczała?
Nie.
No, zabiegała o moje względy przez e, kilka lat. Chodziła, e, wysyłała listy miłosne, kwiaty, zapraszała w różne miejsca. W pewnym po prostu momencie, gdzieś tam może troszkę z jakiejś litości pomyślałem, no dobra, Pójdę z nią, spotkam się, wytłumaczę jej, że tak nie można.
Dobra, nie, stop, koniec, koniec, bo to jest po prostu stek bzdur straszny.
E,
To było tak.
jadła wtedy steka właśnie e, na tym spotkaniu e, i, i po zjedzeniu tego steka, e, francuski to był stek bzdur. E, i
A tak na serio to poznaliśmy się w szkole aktorskiej.
czy będzie więcej vlogów? Mam nadzieję, że będzie więcej vlogów, bo nawet jak tutaj jesteśmy na wakacjach w Hiszpanii, to strasznie mnie ciągnie do tego, żeby wziąć tą kamerę i vlogi robić. I w ogóle to miało nie być żadnego vloga z Hiszpanii, ale tak sobie teraz pomyśleliśmy, jak już jesteśmy w tej Portaventurze, to chyba nagramy vloga z Portaventury również, bo czemu nie? Mamy kamerę, mamy mikrofony, to nagramy, jak się bawimy i czy warto tu przyjechać. A jeszcze trochę żeśmy nagrali takich krótkich filmików na Instagramie z naszego pobytu, więc jeśli nie nagrywamy vlogów, zapraszam serdecznie na Instagrama. Tam w ogóle zapisałem wam pewne relacje z tych właśnie wakacji w Hiszpanii. Macie tam na przykład relacje z wielkiej wyprawy do zapomnianej latarni morskiej, w której straszy. Ach, kochani, w kolejnych kafelkach zobaczycie historię jak z filmu, pełną wzlotów, upadków, miejsc, w których niespodziewanie musieliśmy z panią Krysią ratować życie. Polecam, zapisana storka osobno na Instagramie. Coś pięknego. Czy spotkałeś się kiedyś z hejtem? Tak. Jeżeli ktoś robi coś w internecie i tworzy, to z hejtem się spotka na sto procent. Ze względu na to, że zawsze są ludzie, którzy będą cię w jakiś sposób obrażać, wytykać najmniejsze błędy, mówić rzeczy, które są nieprawdą. Tak po prostu jest i trzeba sobie wyhodować dosyć grubą skórę, jeśli chcecie w internecie działać. Po prostu. No tego się nie da uniknąć. Zawsze warto patrzeć na pozytywy, bo w rzeczywistości nikt jeszcze nas nie obraził w żaden sposób, ani się krzywo nie spojrzał, tylko wszyscy są mili. Tylko w internecie jakoś potrafią. Dobra, chodźmy na to. Chodźmy na to. Na więcej pytań odpowiem już z hotelu, bo ja już nie mogę, już za bardzo chcę jechać. <laughs> Co robicie w międzyczasie, jak nie nagrywacie filmów?
Ciężko pracujemy.
Szokująca jest to odpowiedź, natomiast na ten moment jeszcze wciąż nagrywanie do internetu jest bardziej hobby, a i mamy pracę. I ja, i pani Krysia normalnie pracujemy, mamy swoje firmy, które zabierają nam bardzo dużo czasu, bo za coś trzeba żyć. I teraz pozdrawiam właśnie wszystkich hejterów, którzy napisali tysiące komentarzy pod filmikami. Weźcie się za jakąś robotę, bo nic nie potrafi się robić, tylko głupie filmiki w internecie kręci się i za robotę byście się wzięli, do roboty poszli pracować. No i następne pytanie nawiązuje, czy moglibyście częściej nagrywać filmy? No i tu właśnie bardzo chcielibyśmy częściej nagrywać filmy, ale przez to, że naprawdę bardzo dużo pracujemy po prostu i jeszcze traktujemy trochę jak hobby nagrywanie tych filmów, no to jakby nie możemy sobie pozwolić, bo po prostu brakuje nam czasu na to, żeby nagrywać więcej, ale mamy nadzieję, że za jakiś czas uda się jeszcze bardziej rozwinąć ten kanał i po prostu więcej nagrywać tu, a mniej pracować gdzie indziej. Tu, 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 tu. Czy pani Krysia jest w ciąży?
Serio to pytają?
Tak? Pojawiło się kilka razy to pytanie. Czy jesteś w ciąży?
<laughs> Jeszcze nie. Ale bardzo za to czekam, bo jak będę w ciąży, to nie będę musiała jeść tego wszystkiego, co jem teraz.
No faktycznie. Nie pomyślałem o tym. Ale jak będzie w ciąży, to chyba nie będę mógł jej tego dawać. Już nie będę ryzykował życiem dziecka. Ha.
<laughs> Teraz już.
Czy w tym roku będziesz na Poland Rock? Tak, będę jak co roku, także jeśli gdzieś mnie tam w tłumie wypatrzycie, to bardzo chętnie sobie zbiję z wami pionę i pogadam. A jako że w ogóle moja ekipa to jedzie z drugiej części Polski, to ja jadę samochodem sam ze Śląska, więc mam trzy wolne miejsca w swoim turbo Fiacie, więc jeśli ktoś z Was chce się w sumie dołączyć, to możecie pisać na Instagramie. Trzy osoby mogę ze sobą na Poland Rock i z powrotem zabrać. I to już wszystkie pytania, jakie zadaliście. Niektóre, które zadawaliście, już były w pierwszym i w drugim Q and A. Także jeśli zadawaliście i nie wiedzieliście tutaj odpowiedzi, to sprawdźcie tamte dwa, bo pewnie już na to pytanie odpowiedzieliśmy po prostu. To nie będziemy się powtarzać. No. No i to wszystko, nie? Wszystko?
Sí.
Si. No, to my idziemy na kolację e, i do zobaczenia.
Vamos.
Cześć.
Hejo.